Siema, z tej strony Sandal, witam Was w kolejnym odcinku, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie czternaście deadboxów, a więc naprawdę gigantyczny opening. Już jeden opening był w daily i był on na początek daily. No i w tym momencie, proszę Państwa, robimy taką jakby powtórkę, gigantyczny opening V dwa. Oprócz tego otworzymy sobie pełno jakichś sezonowych boxów, jakichś star dropów i dużo więcej, a więc naprawdę będzie dużo emocji. Pamiętajcie, daily przez cały lipiec, filmy codziennie o piętnastej dwadzieścia siedem, a my lecimy z pierwszym skinkiem piłkarska Boni. Spoko. Jak sami widzicie, oprócz na przykład tych deadboxów mamy, proszę Państwa, Mortisa, a więc naprawdę mityczny zadymiarz za darmo. Jest to mocna sprawa. No i oprócz tego oczywiście mamy chyba dziesięć star dropów na większości konta, więc naprawdę będzie co otwierać w drugim tak naprawdę gigantycznym openingu. No ale dobra, lecimy sobie ze star dropami, bardzo rzadkie, rzadkie. Na razie, no w sensie, wow, nie ma jakichś niesamowitych nagród. No spoko, no spoko. Myślę, że wszystko tu będę pokazywał. Mityczny star drop, pięćset końców. Spoko, jestem na koncie Only Nita, więc tutaj liczymy na końce właśnie, żeby kupić srebrnego i złotego skina do Nity. Na jakiś blink. Wydaje mi się, że może na gemy, coś takiego, a więc to są tutaj właśnie priorytetowe rzeczy. No i martwe skrzynki, proszę Państwa, uwaga. Tylko dziewięć przedmiotów, tu niestety chyba żadnego skinka nie dostaniemy, uwaga. Nie, niestety nic. Pierwsza skrzynka, na razie zero skinków. W sumie w lewym górnym rogu macie, ile skrzynek otworzyliśmy i ile skinków dostaliśmy. Na razie jest dwie skrzynki, zero skinów, a więc no nie jest tak dobrze. Ale to jest pierwsze z siedmiu kont, a więc naprawdę dzisiaj będzie naprawdę dużo kontentu, naprawdę dużo jakichś openingów i tak dalej. Kolejne konto jest to właśnie konto Only Colt. No i proszę Państwa, yy, wchodzimy sobie zaraz tutaj do shopu. Okej, tu się przydałyby coinsy na Star Power, spoko, spoko. Może z tych Star Dropów jakieś coinsy wpadną, właśnie tutaj sto coinsów. Okej, to akurat nie są coinsy, to też nie. Yy, no ale zawsze może zbieramy kiedyś na tego Star Powera, co nie? Też te dead boxy dają ogólnie bardzo dużo coinsów, a więc to też fajne. Uwaga, mityczny Star Drop. Rzadka emotka w mitycznym? Moim zdaniem powinno być od epickich i tyle. Jedynie epickie, bo szczerze mówiąc, no rzadka emotka to nie jest tak zarąbiście właśnie w mitycznym Star Dropie moim zdaniem. Dobra, trzecia skrzynka, znowu nic. Nie no, unlucky, unlucky dzisiaj, naprawdę unlucky. trzy zero mamy totalnie, to jest tragedia. Naprawdę źle. Okej, Rosa, może dostaniemy skinka do Rosy, jak Rosę dostaniemy. To, to ma sens, to ma sens. No to jest mocna skrzynka na pewno. Okej, świeci się dwójka. Gadżet. No dobra, ja to uważam za wygraną skrzynkę cztery jeden moim zdaniem. No nie było skinka, ale była postać i gadżet, a więc wow. I to jest w ogóle ten, konto do Colta, a więc dostaliśmy tak naprawdę gadżet do Colta. No i mamy też, proszę Państwa, coinsy, żeby kupić Star Power, a więc naprawdę wylewelowaliśmy w tym momencie ważne konto, a więc spoko. Ale dobra, bo to zostało, proszę Państwa, jeszcze pięć innych kont. Na YouTube Sandal nie wchodzimy jeszcze, wejdziemy w innym odcinku, ale w tym momencie otwieramy właśnie... Aha!
No dobra, tego się nie spodziewałem. Kilka rzeczy wyskoczyło, ale proszę Państwa, mamy Mortisa, mamy Star Drop z karnetu nieodebrany, wow. I nareszcie możemy przejść do ko-, aha, nie możemy przejść do konta, ponieważ jeszcze mamy skrzynkę pucharkową. Giga fajnie, że rozdają takie za free. Uwaga, co tu mamy? Budowlany Jackie, no spoko, jest to fajny skin, bardzo go lubię, bardzo go lubię, kupowałem go za gemy kiedyś, a więc spoko. No i co, mam tu dosyć sporo, może dziesięć tysięcy monet dobijemy, żeby kupić srebrną Shelly, ponieważ mamy siedem tysięcy siedemset, to jest naprawdę dużo monet. Okej, zobaczymy, proszę Państwa. Okej, pierwszy legendarny star drop dzisiaj. No, oddaję, oddaję. Hypercharge do Colta akurat na koncie Only Shelly, gdzie możemy grać tylko Shelly. Się nie, nie przyda za bardzo, no ale trudno, no ale trudno. Coś może wydropimy ciekawego. Każde coinsy się liczą, dziesięć tysięcy może kiedyś dobijemy, mam siedem tysięcy dziewięćset prawie. No nie wiem, no nie wiem, to by coś, mo-, coś mocnego by musiało wylecieć. Na przykład legendarny star drop. Okej, tysiąc coinsów. I will take that, I will take that. Mamy chyba dziewięćset. Dobra, dziewięćset coinsów w tych dwóch deadboxach i proszę Państwa, mamy srebrnego skinka do Shelly. Oczywiście na odcinku go zakupimy. Dobra, otwórzmy sobie kolejne dwie skrzynki i proszę Państwa, zobaczmy. Okej, druga udana skrzynka, druga udana skrzynka. Na razie otworzyliśmy pięć i Zombie Brock. No to taka średnia skrzynka, ale jest skinek, a więc pięć dwa jest nasz obecny bilans. Spoko, naprawdę spoko. No i tu niestety nic, a więc sześć dwa. No spoko, naprawdę. Y, ile tam było końców? pięćset? pięćset i pięćset, tysiąc końców. Dobra, mamy to, proszę Państwa. Mamy to. Rzadki w ogóle skin, dostaliśmy jakiś rekord. No spoko, zaraz ten gold w sumie tutaj wleci na tym koncie. Okej. Zobaczymy, zobaczymy. Ja, proszę Państwa, y, idę i kupuję srebrnego skinka, tak jak obiecywałem, proszę Państwa. Wchodzimy sobie oczywiście tutaj, mamy coś takiego srebrna Shelly. Oczywiście sobie to kupujemy, dziesięć tysięcy końców poszło, ale to jest only Shelly, a więc tutaj potrzebujemy, potrzebujemy tego skinka tutaj. No i dobra, jesteśmy w prawie połowie tego openingu, ale jeszcze mamy cztery konta, mamy osiem martwych skrzynek. Mam nadzieję, że coś z nich wypadnie, bo na razie sześć dwa nie jest to jakiś najlepszy bilans, szczerze mówiąc. No ale dobra, zobaczmy, jakieś tam coinsy się przydadzą na tym koncie, czasem tutaj gram. Czasem, bo czasem, ale zdarza mi się tutaj odpalić B S a na tym koncie, a więc mam nadzieję, że coś fajnego wyleci. Spoko, let's go. Jestem ciekawy, jestem ciekawy, co tu wyleci. Okej, skinek z epickiego. No, sezonówkowy Edgar, ale <laughs> okej. Legendarny, I will take that, I will take that. Star Power do Surge'a, naprawdę spoko. No i co? Yy, może jakiś mityk na przykład? Okej, mityk. Aha, no okej. Dobra, zobaczmy.
No, taka skrzynka. Okej, Karl. No to to jest udana skrzynka w takim razie. siedem trzy chyba jest nasz bilans. Nie wiem, czy się nie mylę, tak mi się wydaje przynajmniej. siedem trzy, okej, teraz ta skrzynka musi oddać. Nie, ta skrzynka nie oddała, czyli osiem trzy. No to średnio, średnio, naprawdę średnio. Spodziewałem się, szczerze mówiąc, czegoś lepszego. No ale spoko, mamy Karla. I will take that, tak. Trzy konta zostały. Jesteśmy za połową, proszę Państwa, El Primo King, gdzie mam złotego El Primo. Te konto już jest dosyć wylewelowane, ponieważ no dość sporo po prostu, dość długo te konto istnieje. No i co? Mam nadzieję tutaj na coś dobrego, proszę Państwa. sto monet. Uwaga, dalej. sto monet. Spoko. Dajcie monety. Albo spray do ośmiobitowca. To też jest dobry drop. Spray do Franka. <laughs> Mocne. Aha, trzy se-, nie, trzy spraye. Trzy spraye na pięć star dropów, naprawdę. Jakiś niesamowity fart, albo nie fart, zależy jak kto na to patrzy. Yy, widzowie, w ogóle napiszcie w komentarzu, co myślicie o takich openingach. Czy chcecie gigantyczny opening V trzy za jakieś kilka dni, jak będą fajne rzeczy do otworzenia, czy może chcecie inne filmy, tak? Okej, unlucky. dziewięć trzy to jest nasz bilans w tym momencie, to jest tragedia narodowa, serio to. Ile blingu? Sam blink prawie wyleciał. Unlucky, no ale fajnie, że ten blink dało, no ale unlucky, to jest dziesięć trzy, to jest tragiczny. Dzisiaj unlucky ten opening, naprawdę. Może kupimy skinka teraz, mam pięć, sześć tysięcy czterysta blingu, dobra, kupujemy tego, tego kupujemy na sto procent. Spoko, kolejny skinek El Primo King. Zaraz wszystkie skiny, naprawdę, zaraz wszystkie skiny i te konto będzie solidnym kontem, może jakieś dwa tysiące pusz, tysiąc pięćset, tysiąc trzysta. No dobra, no co ja mam powiedzieć, ostatnie dwa konta, moje drugie konto, na którym mam jedenaście tysięcy pucharków, a więc no przeważnie się rozgrzewam na tym koncie, przed jakby, przed graniem jakichś rankedów poważnych czy coś, gram sobie tu chillowe gierki, rozgrzewam się, a więc dosyć czasu tutaj spędzam, co to jest... Okej, Pekka Ash, musiałem sobie go y, odebrać na stronce, spoko, zarąbisty skinek, fajnie, ale przejdźmy do openingu, proszę Państwa, przejdźmy do openingu. Star dropy standardowo na początek. Tutaj chcę coś dobrego, bo naprawdę te konto jest mocne. Chcę tu mieć więcej wymaksowanych postaci, żebym właśnie lepiej mógł trochę, no żeby to konto było lepsze, bo naprawdę używam je dosyć często, a więc chcę po prostu mieć jakieś fajne rzeczy. Myślę, że je używam tak cztery razy na tydzień, a więc no jednak jest to trochę czasu. Yy, no i co, no i co? Mam nadzieję też, że coś z tych deadboxów wypadnie, bo mamy dziesięć trzy bilans, to jest jakby giga tragiczny bilans, szczerze mówiąc. Muszą dwa oddać, a tu pierwszy nie oddaje, więc no jest jedenaście trzy. No unlucky, unlucky niestety dzisiaj. No jest jak jest, no nie zawsze się zda... Okej, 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 dobra. Jest dwanaście cztery, spoko, gnijący Dynamike. Okej, i gadżet do Cordeliusza, to się powinno liczyć jako dwa.
No ja bym to zaliczył jako dwa i tą pierwszą skrzynkę też bym zaliczył jako dwa. To jest moim zdaniem dwanaście sześć. No spoko, dwanaście sześć. Powiedzmy, że jest dwanaście sześć, nie wiem, ja to tak policzę. Ostatnie dwa deadboxy na moim głównym koncie i uwaga, trzynaście sześć. No spoko, no spoko. Tamten box tak naprawdę nas uratował, no. Co nie zmienia faktu, ok, trzydzieści cztery coinsy, liczę tutaj na sto coinsów na przykład. No taki lepszy drop trochę. Dobra, to jest, to jest tragedia, czemu mi to dropi? osiemdziesiąt coinsów, spoko. Coś dobrego, dawaj coś dobrego. dwieście blingu, no spoko, no spoko. Bling akurat fajny. No tu bardzo bym chciał coś wydropić, na pewno nie podwajacze. No bo okej, sto sześć coinsów, no bo to jest moje główne konto, ja tu najwięcej czasu spędzam, no trzydzieści dziewięć to nie jest dobrze, czterdzieści osiem okej, trzydzieści pięć. No szkoda, myślałem, że chociaż dwa razy dropnie te sto coinsów, a tylko raz, no nie fajnie. I tu też nic nie ma, chociaż dziewięćdziesiąt trzy coinsy, jest to git, sto siedem, sto siedem, jak kilka takich porcji dropnie, to ja będę zadowolony, no nie czterdzieści jeden, czterdzieści jeden to nie jest... No nie, no te podwajacze to jest tragedia, czterdzieści siedem akurat fajna liczba, ale niestety nie jest to dużo, sześćdziesiąt dwa, no nie, znowu podwajacze, dwieście blingu. Unlucky, unlucky, naprawdę unlucky, dużo tych podwajaczy dropnęło też na tym głównym koncie. No i to było na tyle. Zostawcie lajka, suba, jeśli jeszcze tego nie robicie. Pierwszy link w opisie, jeśli chcecie mnie wesprzeć. Dziękuję wszystkim wspierającym, a ja się widzę z wami jutro o piętnastej dwadzieścia siedem.